Artur Żmijewski, nazwisko, które od dekad kojarzy się polskiej publiczności z klasą, spokojem i niepodrabialną charyzmą. Aktor, którego twarz znają miliony widzów z ekranów telewizorów i kinowych sal. Bohater seriali, filmów, spektakli teatralnych. A jednak przez całe lata był kimś więcej niż tylko aktorem. Był tajemnicą. Choć widzowie śledzili jego karierę niemal dzień po dniu, życie prywatne pozostawało niemal całkowicie za zasłoną. Owszem, pojawiały się plotki, spekulacje i krótkie notatki w kolorowej prasie, ale on sam konsekwentnie milczał. Milczał tak długo, że wielu zaczęło zastanawiać się, czy kiedykolwiek odważy się przerwać tę ciszę. I oto nadszedł moment, w którym Żmijewski w wieku 59 lat zdecydował się mówić. Nie o kolejnej roli, nie o nagrodach, nie o trudnych wyborach zawodowych, lecz o czymś najbardziej osobistym i kruchym, o miłości swojego życia. To wyznanie stało się dla wielu szokiem, dla innych spełnieniem długich oczekiwań, a dla niego samego katarsis, którego potrzebował, by domknąć pewien rozdział i rozpocząć nowy. Od samego początku swojej kariery Artur Żmijewski zyskiwał opinię człowieka zdystansowanego do medialnego blichtru. Podczas gdy inni aktorzy chętnie pozowali na ściankach i udzielali wywiadów na temat swoich prywatnych spraw, on wolał mówić o teatrze, o pracy, o kulturze. Ten wybór sprawił, że szybko okrzyknięto go artystą z innej półki, bardziej poważnym, mniej podatnym na tabloidową narrację. Ale milczenie miało też swoją cenę. Z czasem pojawiały się domysły. Dlaczego unika pytań o związki? Czy kryje się za tym bolesna przeszłość? Czy może po prostu nie znalazł jeszcze osoby, którą mógłby określić mianem miłości swojego życia? Publiczność miała prawo do własnych interpretacji, bo on sam nigdy nie odpowiadał wprost. Dziennikarze, którzy próbowali dopytywać, najczęściej spotykali się z uprzejmym uśmiechem i krótkim zdaniem. O tym wolę nie mówić. Z czasem przestano naciskać, bo Żmijewski ugruntował swoją reputację człowieka, który nie ulega presji i nie otwiera się przed kamerami w sprawach serca. To, co wydarzyło się niedawno, zaczęło się, jak często bywa, od drobnych sygnałów. W jednym z wywiadów telewizyjnych, jeszcze kilka miesięcy temu, padło pytanie pozornie błahe. Czego najbardziej pan żałuje, patrząc wstecz? Odpowiedź zaskoczyła prowadzącą. Artur Żmijewski, zamiast mówić o rolach, które odrzucił, czy o scenariuszach, których nie zrealizował, spuścił wzrok i powiedział: Żałuję, że przez lata milczałem o czymś, co było dla mnie najważniejsze. Te słowa wywołały poruszenie. Co miał na myśli? Dlaczego tak nagle i tak emocjonalnie o tym wspomniał?
Od tamtej chwili stało się jasne, że coś w nim dojrzewa, potrzeba wypowiedzenia prawdy, którą ukrywał przez dekady. Dla każdego, kto kiedykolwiek obserwował życie artystów, jasne jest jedno: łączenie kariery z życiem osobistym bywa trudne. Artur Żmijewski przez wiele lat funkcjonował w świecie, gdzie każde słowo, każdy gest, każdy uśmiech mógł zostać natychmiast zinterpretowany przez media. A jednak właśnie w tym świecie, pełnym pozorów i presji, narodziła się jego wielka miłość. Nie była to miłość filmowa, ani przelotny romans. Nie było to też coś, czym chciał się chwalić na łamach tabloidów. To była więź cicha, głęboka i intymna. Tak intymna, że aktor przez lata nie czuł się gotowy, aby o niej mówić. Nie dlatego, że się wstydził, raczej dlatego, że chciał chronić tę historię przed światem, który często nie rozumie delikatności uczuć. Pytanie, które zadają sobie wszyscy. Dlaczego Żmijewski zdecydował się mówić akurat teraz? Co sprawiło, że po niemal 6 dekadach życia uznał, iż nadszedł moment, aby wyznać prawdę? Bliscy aktora sugerują, że zadziałały dwa czynniki. Po pierwsze, wiek i świadomość upływu czasu. Człowiek w wieku 59 lat zaczyna inaczej patrzeć na życie. Już nie tyle planuje przyszłość, ile rozlicza się z przeszłością. Po drugie, osobiste doświadczenia, które przypomniały mu, jak kruche jest życie i jak ważne jest, aby nie odkładać na później słów, które mogą zmienić wszystko. Choć szczegóły swojego związku aktor ujawnia stopniowo, jedno jest pewne. Była to miłość, która przyszła w momencie najmniej oczekiwanym. Nie na planie filmowym, nie w blasku reflektorów, lecz w codziennym życiu. Spotkanie, które na pierwszy rzut oka mogło wydawać się zwykłe, dla niego okazało się przełomowe. Wyobraźmy sobie scenę. Nie kino, nie teatr, lecz realność. Dwoje ludzi, których drogi skrzyżowały się niespodziewanie. Rozmowa, która zaczęła się banalnie, a skończyła się czymś, co zaważyło na całym życiu. Tak właśnie Żmijewski opisuje ten moment. Nie wiedziałem jeszcze, że to jest początek, ale poczułem spokój, jakiego dawno nie czułem. Każde milczenie ma swoją cenę. W przypadku Artura Żmijewskiego była to cena ogromna. Ukrywanie uczuć oznaczało konieczność udawania dystansu tam, gdzie tak naprawdę chciał się uśmiechać. Oznaczało samotność w chwilach, gdy pragnął bliskości. Oznaczało noszenie w sercu tajemnicy, która z czasem stawała się coraz cięższa. Dlaczego jednak decydował się na tę drogę? Najprawdopodobniej z obawy przed medialnym szumem, przed nieustannymi pytaniami i nagłówkami gazet, które potrafią z banalnego szczegółu zrobić sensację dnia. On nie chciał, aby miłość jego życia była sprowadzana do tytułów w tabloidach.
Wolał zachować ją dla siebie, nawet jeśli oznaczało to lata ciszy. Kiedy w końcu zdecydował się mówić, jego głos drżał. Nie był to głos aktora odgrywającego rolę. Był to głos człowieka, który odważył się na szczerość. Przez lata myślałem, że chronię naszą historię, trzymając ją w sekrecie. Ale zrozumiałem, że czasem milczenie staje się ciężarem, a prawda wyzwoleniem, powiedział w jednym z najnowszych wywiadów. To zdanie przeszło przez media niczym fala. Po raz pierwszy od dawna Żmijewski nie był już tylko aktorem. Był człowiekiem z krwi i kości, który mówił o bólu, o radości, o miłości. I właśnie ta autentyczność sprawiła, że jego słowa poruszyły tysiące serc. Publiczność, która przez lata przyzwyczaiła się do jego milczenia, teraz zadaje sobie pytania: kim jest ta osoba? Jak długo byli razem? Dlaczego dopiero teraz postanowił to ujawnić? Czy jest to miłość sprzed lat, czy uczucie, które trwa do dziś? Żmijewski odpowiada ostrożnie, nie zdradzając wszystkich szczegółów. Ale jedno podkreśla. Nie chodzi o ciekawość ludzi. Chodzi o to, że ja sam wreszcie jestem gotów mówić. To zdanie wskazuje, że jego decyzja nie była podyktowana modą czy presją mediów. Była osobistym wyborem, dojrzewającym w ciszy przez lata. Tak rozpoczyna się jego spowiedź, nie w sensie religijnym, ale ludzkim. Wyznanie miłości w wieku 59 lat staje się dla Artura Żmijewskiego symbolicznym otwarciem nowego etapu życia. Etapu, w którym nie trzeba już udawać, w którym można być sobą, w którym słowa wreszcie stają się sprzymierzeńcem, a nie ciężarem. To dopiero początek historii, którą aktor zdecydował się opowiedzieć. Historia ta, jak sam zapowiada, nie będzie łatwa ani prosta, ale będzie prawdziwa. Każda wielka historia miłosna zaczyna się od chwili, która na pierwszy rzut oka wydaje się zwyczajna. W przypadku Artura Żmijewskiego nie było inaczej. Choć przez lata jego życie toczyło się w rytmie planów filmowych, prób teatralnych i obowiązków związanych z popularnością, los postanowił zaskoczyć go w najmniej oczekiwanym momencie. Nie spotkał swojej wielkiej miłości w świecie sztuki, gdzie wszystko jest sztuczne, na pokaz i w blasku reflektorów. Spotkał ją w codzienności, tam, gdzie ludzie są sobą. To spotkanie było jak przypadkowa iskra, która zapaliła ogień trwający przez lata. Jak sam opowiada, nie spodziewałem się, że to właśnie tego dnia i w tym miejscu wydarzy się coś, co przewróci moje życie do góry nogami. Ale tak się stało. Patrząc w jej oczy, miałem wrażenie, że znam je od zawsze.
To, co wyróżniało tę relację od początku, to prostota. Nie było wielkich deklaracji, nie było od razu słów o kocham cię. Były rozmowy, długie, szczere, takie, w których dwoje ludzi naprawdę się słucha. Były gesty, drobne, codzienne, ale znaczące. Żmijewski mówi, że w tamtym czasie najbardziej brakowało mu właśnie normalności. Po latach pracy w środowisku, gdzie każdy ruch był komentowany, znalazł w tej relacji spokój. Nie musiał grać, nie musiał udawać. Mógł być po prostu Arturem, człowiekiem, nie aktorem. Ta szczerość sprawiła, że więź rosła szybko, choć w ciszy. I choć od początku wiedział, że będzie musiał ją chronić, nie mógł zaprzeczyć, że znalazł coś wyjątkowego. Bycie osobą publiczną oznacza, że prywatne życie zawsze znajduje się pod lupą. Ale Artur Żmijewski, jak nikt inny, potrafił odgrodzić jedno od drugiego. Media przez lata nie miały dostępu do jego najbardziej intymnych przeżyć, bo on sam pilnował granic. Jednak w tym wszystkim kryło się napięcie. Z jednej strony pragnął dzielić swoje szczęście, z drugiej bał się, że zainteresowanie mediów zniszczy tę kruchą więź. Nieraz widział, jak inni artyści stawali się ofiarami własnej szczerości, jak tabloidy rozkładały ich życie na części, zamieniając prawdziwe uczucia w tanią sensację. Dlatego przez lata milczał. Ale to milczenie nie oznaczało braku uczuć. Wręcz przeciwnie, było dowodem na to, jak bardzo mu zależało. Czasem największym dowodem miłości jest cisza, mówił w jednym z wywiadów. Choć nie mówił publicznie o swoim związku, nie oznaczało to, że brakowało mu szczęścia. Były wspólne podróże, niekoniecznie dalekie, ale zawsze pełne znaczenia. Były spacery w miejscach, gdzie nikt nie rozpoznawał znanego aktora. Były rozmowy do późnej nocy i plany, które choć nigdy nie znalazły się na łamach gazet, były dla niego ważniejsze niż niejedna nagroda filmowa. To właśnie w tych chwilach nauczył się na nowo, czym jest życie. Nie rola, nie scenariusz, nie konferencja prasowa, ale prosta obecność drugiego człowieka. Jednocześnie przez cały czas towarzyszył mu strach. Strach, że pewnego dnia to, co ukrywane, zostanie ujawnione wbrew jego woli. Strach, że zainteresowanie mediów okaże się niszczycielskie. Strach, że sam nie będzie potrafił dłużej chronić tego, co najcenniejsze. To napięcie sprawiało, że czasem zamykał się jeszcze bardziej. Nie pozwalał sobie na pełną otwartość, nawet wobec najbliższych przyjaciół. Uczucie, które było dla niego wszystkim, musiało zostać zamknięte w bezpiecznym kręgu dwojga ludzi. A jednak, paradoksalnie, właśnie ta tajemnica uczyniła ich więź jeszcze silniejszą. Miłość, którą trzeba chronić, staje się jeszcze bardziej intensywna.
Wyznaje. Każda historia ma swój punkt zwrotny. W życiu Artura Żmijewskiego nadszedł on w chwili, gdy zdał sobie sprawę, że nie może już dłużej milczeć. Nie chodziło o presję mediów, ani o ciekawość fanów. Chodziło o niego samego. Zrozumiał, że jeśli dalej będzie ukrywał to, co dla niego najważniejsze, sam stanie się więźniem własnej ciszy. A życie, kruche i ulotne, nie daje drugiej szansy. Był taki dzień, kiedy poczułem, że jeśli teraz nie powiem prawdy, już nigdy tego nie zrobię, wspomina. Kiedy wreszcie zdecydował się na wyznanie, poczuł ulgę, jakby zrzucił z ramion ciężar, który nosił przez lata. Publiczne słowa o miłości swojego życia nie były dla niego obciążeniem, ale wyzwoleniem. Reakcje ludzi tylko utwierdziły go w przekonaniu, że zrobił dobrze. Widzowie nie oceniali, nie krytykowali. Przeciwnie, wielu pisało, że jego szczerość stała się dla nich inspiracją, że pokazuje, iż nigdy nie jest za późno, by mówić o uczuciach, że prawda zawsze ma sens, nawet jeśli przychodzi po latach. Największe pytanie, które dziś krąży w mediach, brzmi: kim jest miłość życia Artura Żmijewskiego? On sam odpowiada wymijająco, nie podaje nazwiska, nie pokazuje zdjęć, podkreśla tylko, że chodzi o osobę wyjątkową, ale prywatną, kogoś, kto nie chce być częścią medialnego spektaklu. To moja decyzja, że się otworzyłem, ale to nie oznacza, że mam prawo wystawiać na widok publiczny kogoś, kto tego nie chce. Miłość polega też na szacunku, tłumaczy. I może właśnie w tym tkwi niezwykłość jego wyznania. To nie jest historia napisana dla gazet. To nie jest reklama nowego filmu, ani kampania wizerunkowa. To szczere świadectwo człowieka, który po latach milczenia wreszcie powiedział, co czuje. Historia Żmijewskiego niesie w sobie uniwersalne przesłanie. Pokazuje, że czasem największą odwagą jest szczerość, że nawet osoby przyzwyczajone do grania ról mogą w pewnym momencie odkryć, iż życie wymaga prawdy, a nie maski. Dla wielu jego fanów ta opowieść stała się czymś więcej niż anegdotą z życia aktora. Stała się lekcją, że miłości nie trzeba się wstydzić, że warto o nią walczyć, że trzeba mówić, zanim będzie za późno. Dziś Artur Żmijewski stoi na progu nowego rozdziału. Po latach ciszy i ukrywania się przed światem wreszcie pozwala sobie być sobą. Nie oznacza to, że nagle stanie się bohaterem kolorowych magazynów. Wręcz przeciwnie, nadal chce chronić swoją prywatność. Ale teraz robi to już nie z lęku, lecz ze świadomości, że prawda została wypowiedziana. I to właśnie ta świadomość daje mu siłę na przyszłość.
Nie wiem, ile czasu jeszcze przede mną, ale wiem jedno, chcę go przeżyć w prawdzie, mówi. Wyznanie Artura Żmijewskiego odbiło się szerokim echem w Polsce. Media, które przez lata przyzwyczaiły się do jego milczenia, teraz miały materiał, którego się nie spodziewały. Ale co ciekawe, zamiast fali sensacji i tanich nagłówków, pojawiła się fala wzruszenia. Komentatorzy podkreślali, że w świecie, w którym prywatność coraz częściej jest towarem, on wybrał szczerość, ale w sposób elegancki, bez zdradzania tego, co powinno pozostać intymne. To wyznanie nie było skandalem. Było świadectwem dojrzałego człowieka. Widzowie pisali setki komentarzy w internecie. Nie brakowało zdań. Dziękujemy za tę prawdę. Pokazał nam, że nigdy nie jest za późno, by mówić o uczuciach. To dowód, że aktor, którego oglądamy na ekranie, jest także zwykłym człowiekiem. Osoby z najbliższego otoczenia aktora również odniosły się do jego słów. Przyjaciele, którzy znali go od lat, mówili, że widzieli, jak nosił w sobie coś, o czym nie chciał mówić. Czasem widać było w jego oczach tęsknotę, której nie potrafił nazwać. Teraz rozumiemy dlaczego, powiedział jeden z kolegów z teatru. Rodzina również wyraziła wsparcie. Podkreślano, że decyzja o wyznaniu była aktem odwagi. Nie dlatego, że groziły mu jakieś konsekwencje, ale dlatego, że przełamał samego siebie. On zawsze był silny w pracy, ale prywatnie bardzo wrażliwy. Teraz wreszcie pozwolił, by ta wrażliwość stała się jego siłą, mówiła jedna z osób z jego otoczenia. Ciekawe jest także to, jak wyznanie wpłynęło na jego karierę. Do tej pory widziano w nim aktora chłodnego, zdystansowanego, profesjonalistę, który nigdy nie odsłania prywatnej twarzy. Teraz obraz się zmienił. Żmijewski zyskał w oczach widzów jeszcze większą autentyczność. Role, które odgrywa, pełne emocji, dramatów, uczuć, zaczęły być odbierane inaczej. Publiczność wie, że to, co pokazuje na scenie, nie jest już tylko sztuką. Jest doświadczeniem człowieka, który naprawdę przeżył miłość, tęsknotę, milczenie i w końcu wyzwolenie. Reżyserzy podkreślają, że taka przemiana może otworzyć przed nim nowe możliwości artystyczne, role bardziej intymne, głębsze psychologicznie, jeszcze mocniej rezonujące z jego osobistą historią. Historia Żmijewskiego ma wymiar wykraczający poza życie jednego człowieka. W świecie, w którym często odkładamy ważne słowa na później, jego wyznanie jest przypomnieniem, że później może nie nadejść. Dla wielu Polaków, zwłaszcza tych z pokolenia aktora, jego historia stała się zachętą do szczerości wobec bliskich. W mediach społecznościowych pojawiły się wpisy osób, które pisały, że dzięki niemu zdecydowały się powiedzieć „kocham cię” partnerowi, przyznać się do uczuć, albo zadzwonić do dawno niewidzianej osoby. W ten sposób jego osobista historia stała się elementem większej opowieści o odwadze, szczerości i sile uczuć. Żmijewski pokazuje, że miłość w dojrzałym wieku ma inny wymiar niż w młodości. Nie chodzi już o fajerwerki, o gesty rodem z filmów romantycznych. Chodzi o spokój, o pewność, o świadomość, że znalazło się kogoś, kto rozumie nas lepiej niż ktokolwiek inny. To właśnie tę prawdę chciał przekazać, mówiąc o miłości swojego życia, że nie ma znaczenia, ile mamy lat, że uczucie może przyjść niespodziewanie, nawet wtedy, gdy wydaje się, że wszystkie rozdziały są już napisane. Choć otworzył się publicznie, nadal pozostaje wierny zasadzie, że najważniejsze rzeczy powinny być przeżywane w ciszy. Nie zamierza organizować medialnych konferencji ani publikować wspólnych zdjęć. Podkreśla, że mówił, aby podzielić się prawdą, a nie aby wzbudzić sensację. Chciałem, by ludzie zrozumieli, że moje milczenie przez lata nie było pustką, było wyborem. Teraz też wybieram ciszę, ale już inną. Ciszę, w której jestem spokojny. Jakie plany na przyszłość ma Artur Żmijewski? Oficjalnie mówi niewiele. Skupia się na pracy, ale też na prywatności, którą wreszcie potrafi docenić. Nie musi już ukrywać, nie musi uciekać przed pytaniami. Może mówić tyle, ile chce, bo jego tajemnica została już ujawniona. I właśnie to daje mu poczucie wolności. Nie wiem, co przyniesie jutro, ale wiem, że cokolwiek to będzie, nie będę już musiał milczeć z lęku, bo najważniejsze słowa zostały powiedziane. W wieku 59 lat Artur Żmijewski pokazał, że człowiek nigdy nie przestaje się zmieniać, że nawet po latach kariery, sukcesów i doświadczeń można zrobić coś, co definiuje nas na nowo. Jego wyznanie nie było końcem, było początkiem. To dziedzictwo, które zostawi nie tylko w sztuce, ale i w sercach ludzi, bo każdy, kto usłyszał jego słowa, może poczuć, że prawda, miłość i odwaga nie mają wieku. Historia Artura Żmijewskiego to opowieść o ciszy i słowach, o strachu i odwadze, o miłości, która była ukrywana, ale w końcu została wypowiedziana. To także przypomnienie dla nas wszystkich, że czasem najważniejsze rzeczy dzieją się nie na ekranie, ale w życiu. Aktor, który przez lata grał różne role, w wieku 59 lat zdecydował się wreszcie zagrać najważniejszą, samego siebie. Historia Artura Żmijewskiego to nie tylko osobiste wyznanie jednego z najpopularniejszych aktorów w Polsce. To także opowieść uniwersalna o tym, jak przez lata można nieść w sercu tajemnicę, jak trudno jest mówić o miłości w świecie, który wszystko zamienia w sensację i jak ogromną odwagą jest przełamanie własnego milczenia. Jego słowa w wieku 59 lat stały się inspiracją dla tysięcy ludzi. Pokazały, że nigdy nie jest za późno, by powiedzieć kocham. Nigdy nie jest za późno, by przyznać się do tego, co w sercu najważniejsze. Że szczerość nie zna wieku, a prawda, nawet wypowiedziana po latach, może zmienić życie. Żmijewski przypomniał nam, że miłość to nie skandal, nie nagłówek, ale siła, która potrafi ocalić człowieka. I że czasem najważniejsze wyznania nie pojawiają się na scenie ani na planie filmowym, lecz w zwyczajnych chwilach, kiedy człowiek wreszcie znajduje w sobie odwagę, by być sobą. Artur Żmijewski przez lata milczał o swojej wielkiej miłości, chroniąc ją przed światem. W wieku 59 lat zdecydował się przerwać ciszę i otworzyć serce przed publicznością. Jego wyznanie poruszyło fanów, przyjaciół i środowisko artystyczne, nie jako sensacja, ale jako świadectwo odwagi i autentyczności. Historia ta stała się lekcją. Nigdy nie jest za późno, by mówić o uczuciach. Dziękuję Ci, drogi czytelniku, że dotarłeś do końca tej niezwykłej opowieści. Jeśli poruszyła Cię historia Artura Żmijewskiego, zostaw swój komentarz. Podziel się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić kolejnych artykułów i historii o gwiazdach, które, tak jak Artur, odważyły się być prawdziwe. Twoje wsparcie sprawia, że możemy dalej opowiadać te historie, szczere, emocjonalne i inspirujące.